Podstawka nie działa.
O kurde. Cześć, siemanko, z tej strony Popcorn, dzisiaj gramy sobie w Jokemony. Tak, Jokemony. Jak widzieliście w ostatnim filmie, no niestety nie udało nam się zrobić gyma. Dlatego ten film przeznaczymy znowu na ekspienie Pokemony. Normalnie.
Musimy poczekać z ekspieniem, bo ciągle mnie wywala z gry przez gówniany internet. Trzeci raz jestem. Nie. Trzecia próba wejścia i żeby mnie nie wywaliło. Ej, jak myślisz, łapiemy 10 do Jokedexu i idziemy zobaczyć, co jest za 10? Może tam jest kolejna odznaka?
Serio? Sądzę, że bardziej Secret Room jak w zwykłych Pokemonach.
No, nie wiem, no to, znaczy, to może być jakiś, albo to może być jakiś ten, albo to może być jakiś po prostu taki pokój, gdzie są walki, nie?
Najpewniej. Najpewniej to będzie arena.
Właśnie, albo arena, albo jakiś secret, albo jakiś room, gdzie, albo jakiś labirynt z walkami Pokémon też, wiesz. Te ekspienie, ale i za zrobienie całego tego dostajesz jakąś nagrodę.
Ej, ale...
Typu na przykład Expshera. Dla tych, którzy nie wiedzą, Expsher to jest przedmiot, żeby jeden można walczyć jednym Pokemonem i reszta jednocześnie też zdobywa poziomy, ale reszta zdobywa tylko pół expa tego, co walczący.
Ej, ataki kamienne są dobre na tego, na latające. Tak?
Kamienna to jest... Tak, ale słuchaj, moim zdaniem nie opłaca się Tablera. Ale to jest nie tylko moje zdanie.
Nie wiem, ja już mam rok... Aha. Ej, wiesz co, ja mam wrażenie, że latające mają coś takiego jak Execute, że jak masz mało HP, to wtedy one po prostu cię kończą. Nie muszą używać nawet ruchu. Bo jakby totalnie ten Wild Bad jest, nie wiem, jakoś tak mocny, że ja go nie mogę zabić. W sensie...
A teraz zginął. Co? Pebler! W ogóle ciekawe, że Scratch cokolwiek bije Pokemonom. Sekundka, widzowie.
Gdzie ekspisz?
Cicho. Dobra, widzowie. Chwilka przerwy. Ej, gdzie ja expię? Ja expię na Wild Bat Batach.
Czyli?
Na Zubatach.
A.
A ty?
To ja ekspię na Sintretach.
Na czym?
Na Sintretach. Znaczy no to nie wiem, jak się nazywa, siano Sintrety.
To jest trzeci world? W sensie tam po...
No po odznace, bo tam są tam 18 levela mają tam. Te, jak na których ja ekspię.
O kurde. Który level?
18.
Czego? Startera? 18 startera?
No jakby ja na 14 sobie ekspię.
Ej, ale kogo level 18?
Co?
Kogo level 18?
Ja Alligator. Mojego startera. Więc tak, bo coś jest w którymś chyba lusterkiem, co mi mówił, to coś jest tam tym po twojej stronie lusterkiem i jeżeli się jedzie powyżej 180, to piszczy. No podobno jedzie poniżej widocznie 180.
Max, nagrywamy. Ej, dobra, te turety są serio mocne.
Tam. Brat musiałem coś wytłumaczyć.
Te turety są serio mocne.
Co jest serio mocne.
Te turety.
No ja ci mówię, to już jest przebieg.
Ale nie, bo jakby one są mega mocne, że jakby one mnie zabijają.
Co?
No.
Ale kogo ekspisz?
Mojego startera.
No to nie wiem jak. No nie wiem, jakby ja rozwaliłem dwa i one pół HP zbiły mniej więcej, może trochę więcej.
On mnie zabił. On nas...
No bo wiesz, no to mogą być różne, może akurat trafiłeś na jakiegoś full ataka. Że on ci bije więcej niż ty masz HP nawet może. No, ty masz łatwiej w sumie, bo ty masz... A bo ty masz 21! Bo ty masz mały level.
No, a ty który masz?
Ja 20 któryś, znaczy 24. Ja jestem na 18, nie 21.
Ej.
Ty jesteś na 21 efektywny super, ale ja mam gorzej, bo ja na nie słabo działam.
Dobra,
Ach, też trafiłem na jakąś osiemnastkę, to mnie za dwa strzały wzięła.
Dobra, ja się z nią biję.
Nie ma szans.
Jak to nie mam?
Ona mnie na 24 zabiła na dwa razy. A ja mam 24, a ty masz 21.
Ale wiesz, że ja ją zabiłam.
Co?
No.
To niemożliwe, że to była ta moja. Bo mnie jakaś zlicytowała.
W sensie, ja zabiłem jakąś obitą. Mocno.
No właśnie, to ja nie obiłem mocno, tylko ledwo.
Nie, no jakieś wiadomości mi wyskakują, nie wiem totalnie skąd. A. Oczywiście lag.
Jakby to nie polecam ci łapać Caterpie ani nic trawiastego też, bo na odznakę, bo odznaka będzie na nie super efektywnie działać. Dostałem one shota, może i miałem pół HP, ale one shot.
Nie no, totalnie jakby to, że totalnie z levelem się nie zmienia to, że oni robią mi oro totalne.
Jakby ja sobie tylko expię, ja już mam chyba 25, albo prawie. Ja już chyba 25.
Ja mam 23.
No to jesteś dwa levele. Ale ty możesz na tych te namiasty, które mają 21 level expić, a ja nie mogę, bo są na mnie super efektywne.
No dobra, ale nieważne co, i tak każdy mnie zabija. W sensie, ja mam wrażenie, że twój Pokémon jest po prostu silniejszy.
Nie wiem, może.
Ile twój ma ataku?
70.
A HP?
72 na obiciu chyba nawet. Nie, 72.
Aha. Dobra, to masz po prostu więcej HP. I lekko mniej ataku. W sensie, no to też jest nierówny pomiar, bo to masz większy level, ale...
Zabiłem! A, i on ma jeszcze kolejnego. On ma trzeciego jakby to.
W sumie czego było się...
Ja wiem, bo zabiłem mu jednego.
W sumie czegoś...
Do drugiego bo zabiłem. I on ma trzeciego. Ty ma 19 level i na 3 strzały bierze mojego. Raczej. Dobra, ty, dużo mówiłem. Dużo mu robię moim Pawlem. Kurde, no ja siadam. Ale byłem blisko. Zabiłem, zaszedł mi krytyczny atak. Przez to na jednym uderzeniem zabiłem jego drugiego poczta. I on ma jeszcze trzeciego.
W sensie...
Więc nie rób tego, bo to jest to trudne, nie? Ten trzeci jest jeszcze też mocny. Ten trzeci jest mocny.
Ej, dobra, serio, na tym Wild Sadge dużo, dużo robi Ember. Tylko nie zawsze trafia.
Czaisz, że mój 25 level jednym wodnym atakiem zabija 18 tego.
Nie no, co jest?
Jednym uderzeniem zabija 18 tego Alastisleta.
Ej, powiem ci, co mi się nie podoba w tej gierce?
No.
Że tutaj jakby ty masz 10 sekund cooldownu, a inne Pokemony mają mniej.
W sensie te dzikie Pokemony...
Nie, niektóre mają więcej.
Tak, ale niektóre mniej. Jakby ten Wild Sadge zabija mnie tylko z tego powodu, że w czasie, gdy ja robię jeden atak, on robi z jakieś 5. No dobra, no ze 2.
A to nie, jakby racja, one te 18 mają mniejszy cooldown, ale one w trakcie, kiedy ja zawalam jeden, to one walą 2, 3.
Nie, te 20... U mnie też. I one walą po 2-3 hity, plus każdy jest z seriami po 3. 27 level w końcu.
No, ja 3 zabiłem, czwartego biłem i zginąłem.
Wiesz co, ja właśnie zabrałem się za mura poda. Za mur pody. 21 levele, ziemne. Ej, jestem wyżej od ciebie w levelu. W końcu.
Dobra, już prawie zabiłem kolejną osiemnastkę. Kolejna osiemnastka zabita, ledwo co mnie coś zabiła. 4 i 2 tylko bije skreczem, ale już Bable bije 3, 4 raz.
Ej, czaj, że na 30 Ej, Max, na 30 mamy ewolucję.
Skąd wiesz?
Bo typ na 30 jest z ewolucją mojego.
A, czyli jest ewolucja, mam 27.
Ja też.
No ale wiesz, ty masz o tyle lepiej, że ja muszę bić jakby jedyną moją opcją są te 18 i czasem raz na bardzo mało respiący się Caterpie.
Murapod.
Murapod?
No, Murapod, a nie Caterpie. Jest.
A, bo ty znalazłeś jeszcze przeróż? Nie no. Nie no, bo mówię ci, raz na jakiś czas to się respią Caterpie. Na przykład teraz są 3, ale proszę nie bij ich, bo jakby ty możesz bić te trawiaste, a te trawiaste są bardziej super efektywne.
Tylko Max, jakby nieważne.
Ja te robaki dobrze działam w miarę, więc proszę cię, żebyś zostawił mi moje, żebyś zostawił mi Caterpie, żebym miał chociaż jakąś deskę ratunku w ekspieniu ten głównego. O kurde, tylko się rozsiadłem. Ale to skreczę, więc tak średnio. Szkoda, że nie moim głównym, szkoda, że nie moim wodnym atakiem.
Dajże się zewoluować. Jest!
Jak ty się ekspisz na czym?
Jest! W końcu!
Ja, ale ty masz łatwo z expieniem, czemu ci tak dobrze idzie?
Jestem ciekaw, jakim cudem dzięki jednemu rapodowi wbiłem 3 levele, ale to już mniejsza o to. Dobra widzowie, ale tym miłym akcentem zakończymy ten odcinek. No, działo się dzisiaj dużo. Próbowaliśmy zrobić odznakę, ja zlevelupowałem Pokemona, Max niedługo go zlevelupuje, więc
Mi brakuje jednego levela i zadał mi.
wy byliście świetnymi widzami, a ja...
Ja mam inny pomysł.
Byliście u Popcorn.
Nam się świetnie grało, ale mam nadzieję, że wam się świetnie oglądało.
Dokładnie. Byliście na kanale Popcorn. Jeszcze raz przypominam o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, a no i tyle. Pa pa widzowie, do następnego razu, do jutra, pa pa!